Hej, witam Was w kolejnym filmiku i tak, dzisiaj pogadamy sobie, co jest na moim nowym iPhone XR, także zapraszam do filmiku. Ostatnio postanowiłam ostatecznie przenieść się znowu na iPhone'a po jakichś 6, 7, po 8 latach, co było dosyć, dosyć drastyczną zmianą, bo do tej pory były jakieś Huawei, Sony i tak dalej. I o wow, było ciężko, ale już ogarnęłam, także jestem w stanie Wam co nieco opowiedzieć o tym, co się dzieje na moim telefonie w tym momencie. Jeśli chodzi o obudowę, to mam tutaj obudowę z iFace'a. Taki kolor, powiedziałabym, cappuccino, taki troszeczkę kawowy. Mamy tutaj taki bumper jeszcze gumowy. No, ochrona jest 100%. Jest to trochę duży case, jak na taki duży telefon, bo jest to spory telefon jak na moją rękę. Możecie zobaczyć, że ja go ledwo trzymam, ale macie zagwarantowane, że telefon Wam się nie zniszczy po wielu upadkach. Jest to bardzo porządny case. Zaczniemy sobie od blokady ekranu. Mam tutaj zdjęcie mnie i Kate, bo jest to fajne zdjęcie i no nie wiem, lubię to zdjęcie. Zaczniemy sobie od pierwszego ekranu. Od samej góry mamy tutaj oczywiście kalendarz, ale nie tylko kalendarz, moi drodzy. Kalendarz jest dzisiaj pusty, bo na szczęście dzisiaj i jutro mam dzień wolny. A tak to mam tutaj bardzo pełno rzeczy zapisanych, także jest to kalendarz, ale nie tylko kalendarz, bo te nowsze iPhony, jak się okazało, mają taką fajną funkcję, że można sobie przesuwać. Mam tutaj na przykład wykaz tego, jakie jest dzisiaj ciśnienie. Piszę tutaj, że ciśnienie dzisiaj spada, więc szykuje się migrena. O tej aplikacji powiem troszeczkę później. I do tego mam jeszcze procenty, ile mam baterii. Obok tego dałam sobie taki fajny widget do Pinteresta, dzięki któremu możecie sobie na przykład wybrać swoją ulubioną tablicę i co godzinę będzie Wam update'ować różne fotki z tej tablicy. Myślę, że to jest fajna rzecz i ja tutaj mam na przykład takie cytaty różne, które mnie motywują w jakiś tam sposób. Instagram, słuchajcie, zapraszam Was na Instagrama, oczywiście Kinga Fukushima, lata 30., Big Time Rush, Harry Potter, dodaję zdjęcia z fajnym pieskiem i ogólnie fajne, fajne konto, także byłoby mi bardzo miło, jakbyście wpadli i zerknęli. Będzie live'ik jutro, mogę tak tylko zaznaczyć, będzie live'ik jutro o 10 godzinie polskiego czasu, także zapraszam. No oczywiście Messenger, mamy Line, czyli taki komunikator, którego się używa w Japonii. Japan Travel, moi drodzy, o tej aplikacji chciałabym powiedzieć, ale nie za dużo, bo już dawno temu nagrałam taki bardzo fajny filmik na temat pociągów w Japonii, więc jeżeli jesteście zainteresowani komunikacją miejską, zwłaszcza pociągami tutaj, jak się to ogarnia, jakiej aplikacji używać, to na pewno będzie to ta aplikacja. Oczywiście Firefox, YouTube i na dole mam ten taki główny pasek. Mamy tutaj aparat, mamy zdjęcia. Spotify, moi drodzy. O Spotify bym chciała chwileczkę porozmawiać, bo na Spotify nigdy nie zapraszam.
Ale dzisiaj Was zaproszę. <laughs> Moi drodzy, moje Spotify to dajmishibe, na które bardzo serdecznie zapraszam. Czy to chcecie jakieś lata 30., czy na przykład Rich poleca, czyli jakieś tam takie hiciory dla mnie, które puszczam na pętli, czy to na przykład Kate i Rich, jakie są takie piosenki nasze ulubione 2011-2014, czy to na przykład jakieś starocie, 2000 lata, czy to na przykład, nie wiem, Big Time Rush, czy tu coś z Harry'ego Pottera, czy tu Alvin i Wiewiórki, czy coś polskiego, coś japońskiego, coś supernatural, Naruto, słuchajcie, EXO, jakieś świąteczne hiciory. Mam bardzo dużo propozycji dla Was, także byłoby mi miło, jakbyście zerknęli i dali obserwację, bo naprawdę sporo ludzi obserwuje moje playlisty i sprawia mi to radość, także. Tutaj mam jeszcze z boku taki malutki panelik, mam tutaj od góry właśnie taki kalendarz z Time Tree, jest to po prostu widget postawiony. No i tutaj głównie wsadzam sobie zmiany, kiedy pracuję, czy na przykład okres, wiadomo, dziewczyny, can you hear me, trzeba notować, trzeba wszystko notować. Dla mnie to jest po prostu łatwe do od razu sobie zerknięcia, kiedy tam pracuję, czy na przykład jutro, czy pojutrze. Jest to fajna aplikacja, o której zaraz opowiem. Znowu mam tutaj dwa widgety z Pinteresta. Jeden i drugi są dla mnie bardzo istotne, więc mam je obok siebie. Pogoda i taki odliczalnik. <laughs> Jak to się mówi. Taka aplikacja do odliczania dni. No i tutaj mamy już tą ostatnią stronę. Mamy oczywiście kalendarz, mamy pogodę, mamy zegar, mamy ten App Store. Tutaj mam taki mały folder z aplikacjami do przeróbki fotek, czy tam story, czy filmików. Lightroom jest to główna aplikacja, którą używam i nie wyobrażam sobie teraz używać jakiejś innej, bo mam już tutaj pozapisywane ustawienia. Jest to dość skomplikowana aplikacja, przyznam szczerze, że bardzo dużo czasu mi zajęło ogarnięcie jej i znalezienie w niej swojego jakiegoś tam stylu i tam kolorystyki. Dalej mamy Snapseed. Jest to aplikacja, która pozwala mi na przykład zretuszować wiele rzeczy, na przykład to. <laughs> Ale można tutaj retuszować, można dodać jakieś filtry, jakieś rozjaśnienia, przyciemnienia. Bardzo dużo jest ustawień, można nawet poszerzyć zdjęcie, jeżeli kolor jest jednolity w tle. InShot jest to aplikacja zaś do przeróbek wideo. W tej aplikacji przerabiam ogólnie filmiki do story, można tutaj sobie zrobić różną kolorystykę, można sobie przestawiać, można ustawiać, można, kurczę, wyobraźcie sobie muzykę tam dodać. Także jest to jedna z tych lepszych aplikacji, jeśli chodzi o przeróbkę wideo. Unfold rzadko używam, bo jest to taka aplikacja, żeby tworzyć kolaże zdjęć też na story. To tak wiecie, tak raz na jakiś czas, jak chcę się w to pobawić. Prequel jest dość nową aplikacją, dla mnie nawet nie jest aktualizowana. Jest to aplikacja, którą ostatnio wiele osób znalazło i dzięki niej można Dodać na swoją twarz przeróżne filtry, przypominając jakiś komiks. Teraz Wam pokażę, o co chodzi, bo mam tutaj taki też folder z paroma zdjęciami z tej aplikacji. O, coś takiego. Jak możecie zobaczyć, takie fajne konturowanie, wypełnienie ust, taka kolorystyka jest zachowana, ale możecie zauważyć, że jest nadane trochę takie cartoon vibes, troszeczkę takiego komiksu, troszeczkę anime. Tutaj mamy social media, no oczywiście Facebook, YouTube Studio, Mail, czy tam Wallet Poczta. I tu jest TimeTree, o którym chciałam porozmawiać, bo jest to aplikacja dość popularna w Japonii, z tego co wiem. Tutaj sobie wstawiam właśnie zmiany, kiedy pracuję, czy to na przykład gdzieś wychodzę, czy na przykład idziemy do kina, czy właśnie miesiączkowanie, żeby Yuto na przykład wiedział. Bo jest to aplikacja, w której możecie się połączyć z członkiem rodziny, czyli na przykład możecie w rodzinie sobie otworzyć taką aplikację, możecie się połączyć nawzajem i każdy członek rodziny może coś wsadzać do tego kalendarza, żeby na przykład ustalić jakieś tam konkretne daty jakiegoś tam wydarzenia, żeby każdy wiedział, co, kiedy kto robi, żeby było wszystko widoczne, nie? Także myślę, że to jest bardzo fajna aplikacja, bo jest wszystko takie klarowne, fajnie widać. Mamy Discorda. Zapraszam na Discordzik rusherowy oczywiście, dla fanek Big Time Rush. Jest tam nas już chyba z 30 osób. Teraz trochę cicho jest, bo chłopaki siedzą cicho, ale powiem Wam szczerze, że jak się coś zacznie dziać, to jest naprawdę burza mózgów. Także bardzo serdecznie zapraszam na rusherowego Discordzika. Dalej mamy Shazam, który jest esencją. Każdy potrzebuje Shazam, żeby znaleźć jakąś piosenkę, która gra w jakimś sklepie albo w jakimś filmiku na YouTubie i nikt nie oznaczył, co to jest za piosenka. Na Pinteresta! O, na Pinterestie to ja siedzę 90% swojego czasu wolnego. Rachel Brown. Nie wiem, czy to jest nazwa. <laughs> Outfity, pomysły na Instagrama, na zdjęcia, Harry Potter i różne takie inspiracyjne rzeczy, które jakoś tam w jakiś tam sposób mnie motywują, sprawiają, że no nie wiem, Pinterest wydaje mi się jest taką ciekawą aplikacją, że nie możecie przestać. Nie możecie przestać, po prostu siedzicie w niej i szukacie, i szukacie, i szukacie. I im dłużej szukacie, tym bardziej jesteście zmotywowani. Na mnie to jakoś tak dziwnie działa. Jest to nowe odkrycie tego roku. Tutaj mam taki folder do finansów, czyli jakieś tam aplikacje do banków, wallet. Tu tylko tak powiem. Wallet jest to aplikacja, w której możecie sobie zarejestrować pasmo, czyli kartę, dzięki której możecie wsiąść do pociągu. Pasmo jest zarejestrowane, czy tam na przykład Suica jest zainstalowane na telefonie i po prostu wystarczy, że zrobicie sobie dwa kliknięcia na przycisk i Wam się Pokazuje Wasze pasmo i tylko przykładacie do readera i nie musicie, wiecie, wyciągać tej karty z tego portfela. Jest to zarąbista sprawa. Tylko po prostu tam musicie to doładowywać tam przez Line, czyli na Line musicie dodać pieniążki. Potem z tego Line przenosicie właśnie na swoje pasmo, także kurczę, fajna sprawa. I mam tutaj taki mały folder z rzeczami do shoppingu, które rzadko używam, bo wiadomo, ja shoppingu nie uprawiam ostatnio. Czy to Starbucks, czy jakiś Rakuten, czyli takie powiedzmy Allegro japońskie, czy to właśnie Amazon, McDonald's, GU, to jest taka marka ubraniowa, to są ciuszki, Abercrombie, wiadomo, kalkulator i Goodreads, moi drodzy, na Goodreads też Was oczywiście zapraszam. Na Goodreads się nazywam dajmishibe też, tak mi się wydaje. Zapraszam do followowania, bo tutaj update'uję wszystko. W tym momencie czytam Cień Wiatru Carlosa Zafona. Jestem w 80%, także za niedługo będę kończyć. No dodaję tam cały czas jakieś update'y, czy mi się książka podoba, jakie mam postępy, co o niej myślę. Także ja tutaj jestem też 24/7. Jest to fajna aplikacja. Jak czytacie książki, to jest ona o wiele lepsza od Lubimy Czytać, chociaż Lubimy Czytać też warto mieć, nie? Dalej mamy jakieś narzędzia, które są wbudowane w telefon i tutaj mamy właśnie tą aplikację do odliczania. Jest to Countdowns. Już tam jedna osoba się pytała, co to jest za aplikacja, że ludzie szukają właśnie takich minimalistycznych, takich, że nic nie potrzeba więcej do tej aplikacji. Aplikacje, które się przydają w Japonii, moi drodzy, czyli Yurekuru, o którym mówię bardzo często. Za każdym razem, jak przedstawiam coś na telefonie, to pokazuję Yurekuru. Jest to aplikacja, która namierza trzęsienia ziemi, czyli załóżmy, że gdzieś jest trzęsienie ziemi, nawet jedynka w skali Richtera, to przyjdzie Wam powiadomienie po prostu. Także jest to straszne, że na przykład siedzicie sobie, chillujecie, a tu nagle Wam przychodzi aplikacja, że trzęsienie ziemi tam gdzieś jest i może przyjść tam za na przykład 125 sekund. No jest to stresujące. Ale przynajmniej wiecie, na czym stoicie. Tak jakby dosłownie wiecie, na czym stoicie. Moi drodzy, aplikacja do ciśnienia, do obmierzania ciśnienia. Jak widzicie tutaj ciśnienie dzisiaj spada na maksa. Jest to też bardzo fajna aplikacja, w sumie nie wiem, jak ją znalazłam, ale jest to też ważna aplikacja, jak jesteście w Japonii. Jeżeli macie bóle głowy przez spadki ciśnienia, to warto się przygotować na to, nie? Gierki, mam dwie gierki, owszem. Często pykane jest Moruka oczywiście, bo to jest też moja zajawka oczywiście. Moruka są moim sensem życia ogólnie. A no właśnie, i zapomniałam jeszcze powiedzieć, że tutaj też mam taki widget z Pinteresta i tutaj mam akurat tablicę z Harrym Potterem.
No i patrzcie, Ron i Hermiona mi się trafili tak ładnie, o Boże. I to chyba w sumie wszystko. Mam nadzieję, że jakieś tutaj aplikacje Wam się przydadzą, że daliście follow na wszystkich aplikacjach, o których dzisiaj mówiłam. Na razie tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Widzimy się oczywiście za tydzień w kolejnym filmiku. Życzę Wam miłego końca tygodnia. Trzymajcie się ciepło i na razie!
しかしお茶の正しい作法が失われつつあります。勉強しましょう。